No, ale niewątpliwie jest to dla mnie niezwykłe wyróżnienie i szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tak długich wiwatów i oklasków, chociaż wczoraj już próbkę tego dostałem od was. Niejednokrotnie nawet. Aż...
Sprawdzian pewnie, tak?
Nie, właśnie nie, o dziwo nie, o dziwo nie. Także naprawdę jest mi bardzo miło zostać nauczycielem roku, chociaż tak naprawdę uważam, że takich nauczycieli jest naprawdę wielu. To, że mi się udało, no to na pewno jest w tym coś niezwykłego, jest też w tym trochę szczęścia, jest też w tym bardzo dużo mojej pracy, także bardzo się cieszę, że uczniowie to docenili. Chciałbym podziękować też konkurentom za tą rywalizację, za to współzawodnictwo, bo już samo uczestnictwo w tym konkursie dało mi wiele, wiele do myślenia i wiele radości. Także, no nic, to dzięki wam jestem tutaj dzisiaj na tej scenie i bardzo, bardzo wam serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim, nie tylko uczniom, dziękuję też moim kolegom z pracy, moim przełożonym oczywiście za danie szansy pracy w takim miejscu. Kiedy się tutaj pojawiłem w 2008 roku, to zostałem tutaj bardzo ciepło przyjęty i tak naprawdę bardzo wcześnie wiedziałem, że chcę tutaj w tej szkole zostać. Dziękuję bardzo.